Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak Noe i jego rodzina zdołali przetrwać ponad rok, trzysta siedemdziesiąt dni wewnątrz ogromnej drewnianej arki, otoczeni zwierzętami, odcięci od świata, mając tylko wiarę, która ich prowadziła? Większość z nas pamięta dziecięcą wersję Arki Noego. Zwierzęta wchodzące parami, deszcz padający przez czterdzieści dni. Ale Biblia objawia znacznie głębszą, trudniejszą i potężniejszą historię przetrwania. W tym wideo przejdziemy przez Księgę Rodzaju werset po wersecie. Od budowy arki, przez długie oczekiwanie, aż po przymierze przypieczętowane Bożą tęczą. A idąc z Noem, odkryjemy lekcje dla naszego dzisiejszego życia. Zostańcie ze mną do końca, ponieważ zobaczycie, że Arka to nie tylko opowieść o przetrwaniu. To obraz zbawienia przez Jezusa Chrystusa. Nasza historia zaczyna się na długo przed tym, jak pierwsza kropla deszczu dotknęła ziemi. Świat w czasach Noego nie był po prostu zły, był zepsuty do szpiku kości. Ludzkość skorumpowała się przemocą, niemoralnością i buntem. Księga Rodzaju, rozdział szósty, werset jedenasty. Ziemia została skażona w oczach Bożych i napełniła się nieprawością. To nie było społeczeństwo z małymi wadami. To był świat tak daleko posunięty w zepsuciu, że sam Bóg oświadczył, iż sąd jest jedynym rozwiązaniem. Księga Rodzaju, rozdział szósty, werset trzynasty. I rzekł Bóg do Noego: postanowiłem położyć kres wszelkiemu ciału, bo ziemia jest pełna złości przez nie, wytracę je więc wraz z ziemią. W środku tej ciemności wyróżniał się jeden człowiek. Księga Rodzaju, rozdział szósty, werset dziewiąty. Noe był człowiekiem sprawiedliwym i doskonałym w swoich czasach. Noe chodził z Bogiem. Pomyślcie o tym. Wszyscy inni żyli dla siebie, czyniąc zło nieustannie, jak mówi Księga Rodzaju, rozdział szósty, werset piąty. Ale Noe wybrał inną ścieżkę. Chodził z Bogiem, słuchał, gdy nikt inny się nie przejmował. A potem nadszedł rozkaz, który zmienił historię. Księga Rodzaju, rozdział szósty, werset czternasty. Zbuduj sobie arkę z drzewa gofer. Wyobraźcie sobie skalę tego wezwania. Bóg kazał Noemu zbudować ogromny statek, długi na około czterysta pięćdziesiąt stóp, szeroki na siedemdziesiąt pięć stóp i wysoki na czterdzieści pięć stóp. Księga Rodzaju, rozdział szósty, werset piętnasty. To wielkość współczesnego okrętu wojennego. I miał go zbudować nie nad brzegiem morza, ale na suchym lądzie. Musiało to wyglądać na szaleństwo.
Rozdział drugi, wersety pięć sześć mówi, że opary podnosiły się z ziemi i nawadniały całą powierzchnię gleby. A jednak gdy Bóg przemówił, Noe uwierzył.
Wiara była pierwszym narzędziem przetrwania Noego. Przed jedzeniem, przed schronieniem, przed zapasami miał wiarę, że to, co Bóg powiedział, uczyni. A jego posłuszeństwo nie dotyczyło tylko ocalenia samego siebie, ocaliło całą jego rodzinę. Czasami wiara jednej osoby staje się schronieniem dla wielu. Tu właśnie zaczyna się przetrwanie, nie od budowania murów, nie od gromadzenia zapasów, ale od zaufania głosowi Boga, nawet gdy świat uważa cię za głupca. W końcu nadszedł czas. Przygotowania zostały zakończone, zwierzęta zebrane, arka stała gotowa nie jako muzeum, nie jako ciekawostka, ale jako jedyne miejsce bezpieczeństwa na całej planecie. Księga Rodzaju, rozdział siódmy, werset pierwszy. I rzekł Pan do Noego: wejdź ty i cały dom twój do arki, albowiem ciebie jednego uznałem za sprawiedliwego przede mną w tym pokoleniu. Zauważcie tu coś potężnego. Bóg nie powiedział idź do arki. Powiedział wejdź. Dlaczego? Ponieważ jego obecność już tam była. Arka nie była pustym drewnianym pudłem, była miejscem wypełnionym obietnicą Bożej obecności. Kiedy Bóg nas wzywa, nigdy nie wysyła nas nigdzie samych. Mówi wejdź, ponieważ idzie przed nami. Noe był posłuszny, a wraz z nim poszła jego żona, jego trzej synowie, Sem, Ham i Jafet oraz ich żony. Osiem dusz w sumie. Z całego świata ocalało tylko osiem. Pierwszy list Piotra, rozdział trzy, werset dwadzieścia. Gdy za dni Noego cierpliwość Boża oczekiwała, a budowano arkę, w której niewielu, to jest osiem dusz, zostało uratowanych przez wodę. Przez siedem dni czekali w środku, zanim rozpoczął się potop. Księga Rodzaju, rozdział siódmy, werset dziesiąty. Czy możecie to sobie wyobrazić? Siedzieć w ciemności, słuchać ciszy, być może słyszeć głosy sąsiadów na zewnątrz, wciąż z nich drwiących, a jednak Noe ufał Bożemu czasowi. A potem to się stało. Niebiosa się otworzyły, źródła wielkiej otchłani wytrysnęły spod ziemi. Sąd Boży nadszedł. Księga Rodzaju, rozdział siódmy, wersety jedenasty do dwunastego. W sześćsetnym roku życia Noego w tymże dniu wytrysnęły wszystkie źródła wielkiej od...
Gdy Bóg zamknie, żaden człowiek nie może wejść. Apokalipsa, rozdział trzeci, werset siódmy. Co on otworzy, a nikt nie zamknie, i co on zamknie, a nikt nie otworzy.
Dla tych na zewnątrz było już za późno, drzwi miłosierdzia się zamknęły. Dla tych wewnątrz było bezpiecznie. Żadna burza, żaden potop, żadna siła ludzka nie mogła przebić się przez to, co sam Bóg zapieczętował. To jest obraz zbawienia w Chrystusie. Tak jak Noe został bezpiecznie zamknięty w arce, tak wierzący jest zapieczętowany Duchem Świętym Bożym. List do Efezjan, rozdział pierwszy, werset trzynasty. Uwierzywszy, zostaliście zapieczętowani obiecanym Duchem Świętym. Zbawienie to nie jest nasze trzymanie się Boga, to jest Boże trzymanie się nas. I w tym momencie linia między zbawionymi a zgubionymi została narysowana przez drewniane drzwi, które tylko Bóg mógł zamknąć. A potem się zaczęło. Świat, który znał Noe, zniknął pod falami. Księga Rodzaju, rozdział siódmy, wersety jedenaste dwanaste. W sześćsetnym roku życia Noego, w drugim miesiącu siedemnastego dnia miesiąca, tego samego dnia wytrysnęły wszystkie źródła wielkiej otchłani i otworzyły się upusty nieba, i padał deszcz na ziemię przez czterdzieści dni i czterdzieści nocy. To nie była zwykła burza, to było rozpadanie się stworzenia. Sama ziemia pękła, wody ukryte w głębokich podziemnych zbiornikach gwałtownie wytrysnęły. W tym samym czasie niebiosa rozdarły się, uwalniając potoki deszczu, jakich ziemia nigdy wcześniej nie widziała. Wyobraźcie sobie dźwięk, ryk pędzących wód, krzyki ludzi na zewnątrz, huk walących się domów, świątyń i miast zmywanych przez wodę. Zwierzęta uciekające w popłochu, mężczyźni i kobiety walący w boki arki, wołający o litość, za późno. Ale drzwi były zamknięte. Sam Bóg je zapieczętował. Księga Rodzaju, rozdział siódmy, werset szesnasty.
Sąd był całkowity. Księga Rodzaju, rozdział siódmy, werset siedemnasty mówi: i trwał potop na ziemi przez czterdzieści dni, a wody wezbrały i podniosły arkę i unosiła się ona nad ziemią. Po raz pierwszy Noe i jego rodzina poczuli, jak arka się kołysze, wznosząc się ponad zniszczenie. To, co było sądem dla świata, było wybawieniem dla tych wewnątrz. Wody podnosiły się coraz wyżej. Księga Rodzaju, rozdział siódmy, wersety dziewiętnaste dwadzieścia. A wody wzbierały coraz bardziej na ziemi i pokryły wszystkie wysokie góry, które były pod całym niebem, na piętnaście łokci w górę.
Nim w arce. Potop nie był tylko wodą. Był sądem Bożym nad grzechem. Był oczyszczeniem świata, który go odrzucił, a jednak pośród zniszczenia arka unosiła się bezpiecznie. Te same wody, które zniszczyły niegodziwych, podniosły sprawiedliwych. Psalm czterdziesty szósty, wersety jeden dwa doskonale to oddaje. Bóg jest naszą ucieczką i siłą, pomocą w utrapieniach najpewniejszą. Dlatego nie będziemy się bać, choćby się poruszyła ziemia i choćby się góry przeniosły w serce morza.
Dokładnie to się działo. Ziemia była poruszana, góry przenoszone w morze. A jednak Noe się nie bał, ponieważ jego ucieczką nie było drewno arki, ale Bóg, który nakazał mu ją zbudować. Tu leży głębsza prawda. Potop usunął wszystko, ale ucieczką Noego był sam Bóg. Arka jest obrazem Chrystusa. Na zewnątrz sąd, wewnątrz bezpieczeństwo. Na zewnątrz chaos, wewnątrz pokój. I tak jak arka wzniosła się ponad wody, tak Chrystus podnosi nas ponad sąd grzechu. Teraz przejdźmy do praktyki. Jak Noe i jego rodzina faktycznie przetrwali trzysta siedemdziesiąt długich dni w arce? To nie był statek wycieczkowy ani luksusowy jacht. To był ogromny, ciemny, drewniany statek przetrwania wypełniony zwierzętami wszelkiego rodzaju. Życie wewnątrz wymagało dyscypliny, ciężkiej pracy i przede wszystkim podtrzymującej łaski Bożej. Księga Rodzaju, rozdział szósty, werset dwudziesty pierwszy. A ty weź sobie wszelkiego pokarmu, który się je, i zgromadź go u siebie, i będzie on na pokarm dla ciebie i dla nich. Bóg dał Noemu przezorność, by się przygotować. Zanim spadła pierwsza kropla deszczu, każdy worek zboża, każdy słoik suszonych owoców, każdy pęk siana, każdy pojemnik z wodą musiał być starannie przechowywany. To nie były domysły, to była boska instrukcja. Pomyślcie o samej logistyce. Tysiące zwierząt, ptaki, bydło, płazy, zwierzęta polne. Każde potrzebowało odpowiedniego pożywienia. Lwy nie mogły jeść trawy, ptaki potrzebowały nasion, mniejsze zwierzęta wymagały innych porcji. Rodzina Noego stała się opiekunami Bożego stworzenia w najbardziej intensywny możliwy sposób. Opieka nad zwierzętami oznaczała karmienie, pojenie i czyszczenie każdego dnia. Wyobraźcie sobie hałas, ryczenie bydła, beczenie owiec, ryk lwów, gruchanie gołębi. Wszystko to odbijało się echem wewnątrz drewnianych ścian. Dodajcie do tego zapach, odpady, którymi trzeba było zarządzać.
Czy możecie sobie wyobrazić monotonię dni? Budzenie się przy tym samym skrzypieniu drewna, tej samej rutynie karmienia, tym samym zapachu siana i zwierząt, tym samym dźwięku uderzającego deszczu lub rozbijających się fal na zewnątrz. Bez horyzontu, na który można by patrzeć, bez ziemi, po której można by chodzić, tylko kołysanie arki i czekanie.
A jednak przez to wszystko Bóg ich podtrzymywał, tak jak później karmił Izraela manną na pustyni, tak tutaj zaopatrywał wewnątrz arki. Księga Powtórzonego Prawa, rozdział ósmy, werset trzeci. Nie samym chlebem żyje człowiek, ale wszystkim, co wychodzi z ust Pana, żyje człowiek. Arka nie była tylko zaopatrzona w jedzenie. Była wypełniona słowem i obietnicą Boga. To właśnie podtrzymywało rodzinę Noego. A oto lekcja dla nas. Przetrwanie często nie jest dramatyczne, ale codzienne. Nie chodzi o wielkie chwile, ale o zwykłą wierność. Jeden posiłek naraz, jeden dzień naraz, jedna modlitwa naraz. Rodzina Noego przetrwała nie dlatego, że miała siłę, ale dlatego, że Bóg dawał im to, czego potrzebowali, kiedy tego potrzebowali. Deszcz przestał padać po czterdziestu dniach, ale Noe nie wyszedł. Większość ludzi myśli, że potop trwał tylko czterdzieści dni, ale Biblia mówi nam coś zupełnie innego. Deszcz padał przez czterdzieści dni i czterdzieści nocy, tak, ale same wody pozostały na ziemi znacznie dłużej. Księga Rodzaju, rozdział siódmy, werset dwudziesty czwarty. I panowały wody na ziemi przez sto pięćdziesiąt dni. Pomyślcie o tym. Przez pięć miesięcy wody dominowały nad ziemią. Nie było widać lądu, nic oprócz niekończących się fal. Bez horyzontu, bez nadziei na postawienie stopy na stałym gruncie. W końcu arka osiadła. Księga Rodzaju, rozdział ósmy, werset czwarty. I osiadła arka w siódmym miesiącu siedemnastego dnia miesiąca na górach Ararat. Zauważcie, Biblia nie mówi, że arka osiadła na górze Ararat, ale na górach Ararat, całym paśmie górskim w dzisiejszej wschodniej Turcji lub Armenii. Bóg zachował arkę i delikatnie ją osadził, jak ojciec kładący dziecko bezpiecznie do snu. Ale nawet wtedy Noe nie wyszedł pośpiesznie. Wody wciąż pokrywały doliny i równiny. Ziemia jeszcze nie była gotowa, więc Noe czekał. I w swoim oczekiwaniu zaczął badać świat na zewnątrz. Księga Rodzaju, rozdział ósmy, wersety sześć siedem. I stało się po czterdziestu dniach, że Noe otworzył okno arki, które zrobił, i wypuścił kruka, który wylatywał i wracał, aż wyschły wody na ziemi. Kruk nigdy nie wrócił. Dlaczego? Ponieważ kruki są padlinożercami. Prawda?
Suchego lądu, czystego miejsca do odpoczynku. Nie było go. Noe czekał kolejne siedem dni i spróbował ponownie. Księga Rodzaju, rozdział ósmy, werset jedenasty. I wróciła do niego gołębica pod wieczór, a oto w jej dziobie był świeżo zerwany liść oliwny. Poznał więc Noe, że wody opadły z ziemi. Czy możecie sobie wyobrazić radość, gdy Noe zobaczył ten liść oliwny? Był mały, ale oznaczał życie, oznaczał odnowę, oznaczał, że Bóg odnawia świat. A jednak nawet wtedy Noe nie wyszedł. Czekał. Księga Rodzaju, rozdział ósmy, wersety piętnasty szesnasty. I przemówił Bóg do Noego, mówiąc: wyjdź z arki, ty i twoja żona, i twoi synowie, i żony twoich synów z tobą.
Noe nie wyszedł, dopóki Bóg nie dał słowa. Wszedł, gdy Bóg powiedział i wyjdzie, gdy Bóg powie. To jest prawdziwa wiara. Wierne przetrwanie to nie tylko wytrwanie podczas burzy, to oczekiwanie na Boży czas, gdy burza minie. Tak wielu z nas chce się spieszyć, forsować otwarte drzwi, brać sprawy w swoje ręce, ale Noe uczy nas, że przetrwanie to coś więcej niż wytrzymałość. To cierpliwość. Lamentacje, rozdział trzeci, wersety dwudziesty piąty, dwudziesty szósty. Dobry jest Pan dla tych, którzy na Niego czekają, dla duszy, która Go szuka. Dobrze jest mieć nadzieję i cicho czekać na zbawienie Pana. Dla Noego czekanie było takim samym testem wiary jak budowanie arki czy przetrwanie potopu. Było przypomnieniem, że Boży plan nie obejmuje tylko burzy, ale także rządzi spokojem po niej. Po trzystu siedemdziesięciu dniach, ponad cały rok, drzwi w końcu się otworzyły. Noe, jego żona, jego trzej synowie i ich żony wyszli z arki do świata niepodobnego do niczego, co kiedykolwiek widzieli. Powietrze było ciche, ziemia umyta do czysta, zgiełk miast zniknął, śmiech niegodziwych ucichł, nawet góry wyglądały inaczej, ukształtowane siłą wód. Świat był cichy, oczyszczony, ale także pusty. Wyobraźcie sobie, jak to było wziąć ten pierwszy głęboki oddech świeżego powietrza. Poczuć ziemię pod stopami. Po ponad roku stania na drewnie, spojrzeć na ogromną pustkę i zdać sobie sprawę, jesteśmy jedynymi ludźmi, którzy pozostali. Noe i jego rodzina byli teraz nowym początkiem ludzkości. Ciężar przyszłości spoczywał na ich barkach. A jaki był pierwszy czyn Noego? Czy rzucił się szukać jedzenia?
Serca ludzkiego jest zła od młodości. Pomyślcie o tym. Bóg wiedział, że grzech nadal pozostanie w ludzkim sercu, a jednak obiecał, że nigdy więcej nie zniszczy ziemi potopem. A żeby przypieczętować tę obietnicę, Bóg dał znak. Księga Rodzaju, rozdział dziewiąty, werset trzynasty. Łuk mój kładę na obłoku i będzie on znakiem przymierza między mną a ziemią. Tęcza. Nie tylko piękny pokaz kolorów, ale niebiański podpis miłosierdzia. Przypomnienie, że sąd minął, a nadeszła łaska. Każda tęcza, którą ty i ja widzimy dzisiaj, jest tym samym przypomnieniem przymierza. Ogłasza, że Bóg jest wierny, Bóg dotrzymuje słowa, Bóg ustanowił granice dla wód i nigdy więcej nie pokryją one całej ziemi. Ołtarz Noego pokazuje nam, co musi być na pierwszym miejscu w naszym życiu.
Po wybawieniu, kiedy Bóg przeprowadza nas przez burzę, naszym pierwszym czynem powinno być dziękczynienie. Nie śpieszenie się z powrotem do normalnego życia, nie pogoń za komfortem, ale zatrzymanie się, by wznieść nasze serca w uwielbieniu. Psalm sto siódmy, werset pierwszy. Wysławiajcie Pana, bo jest dobry, bo na wieki miłosierdzie Jego. A Boża tęcza przypomina nam, że jest On Bogiem dotrzymującym przymierza. Potop był sądem, ale tęcza jest łaską. Przetrwanie Noego to nie tylko starożytna historia, to lustro dla nas dzisiaj. Jego życie w arce uczy nas ponadczasowych lekcji, które są tak samo aktualne w naszym nowoczesnym świecie, jak były tysiące lat temu. Lekcja pierwsza. Posłuszeństwo ratuje. Noe słuchał Boga i to ocaliło jego rodzinę. Kiedy wszyscy inni ignorowali Boże ostrzeżenia, Noe działał w wierze. Księga Rodzaju, rozdział szósty, werset dwudziesty drugi. I uczynił Noe wszystko tak, jak mu Bóg rozkazał, tak uczynił. To nie talent, siła czy mądrość Noego go ocaliły, to było posłuszeństwo. W ten sam sposób nasze dzisiejsze posłuszeństwo Chrystusowi jest tym, co oddziela życie od zniszczenia. Jezus powiedział w Ewangelii Jana, rozdział czternasty, werset piętnasty. Jeśli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Miłość to nie tylko słowa, to posłuszeństwo w działaniu. Lekcja druga. Wiara przygotowuje. Bóg kazał Noemu zebrać jedzenie i je przechować. Noe działał, zanim spadł deszcz. Księga Przysłów, rozdział dwudziesty drugi, werset trzeci. Roztropny widzi zło i ukrywa się, a prości idą dalej i ponoszą karę. Wiara nie siedzi bezczynnie, przygot
odnowią swoją siłę, wzniosą się na skrzydłach jak orły. Przetrwanie nie polegało tylko na wytrwaniu w burzy, ale na cierpliwym czekaniu po burzy, ufając, że Bóg wie, kiedy jest bezpiecznie iść naprzód. Niektórzy z nas dzisiaj wciąż są w arce, czekając na przełom, na odnowę, na kolejny krok. Noe uczy nas, nie wychodź, dopóki Bóg nie powie. Lekcja czwarta. Wdzięczność jest na pierwszym miejscu. Kiedy Noe w końcu stanął na suchej ziemi, jego pierwszym czynem nie było zbudowanie schronienia czy sadzenie roślin, ale zbudowanie ołtarza. Wdzięczność przyszła przed odbudową. Pierwszy list do Tesaloniczan, rozdział piąty, werset osiemnasty. Za wszystko dziękujcie, bo taka jest wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was.
Jak często mijamy Boże wybawienie i zapominamy podziękować. Noe przypomina nam, że nasze przetrwanie nie jest celem samym w sobie, jest okazją do oddawania czci. Lekcja piąta. Chrystus jest naszą arką. To jest największa lekcja ze wszystkich. Arka była czymś więcej niż drewnem i smołą. Była symbolem samego Chrystusa. Tak jak Noe wszedł do arki i został zbawiony, tak my musimy wejść do Chrystusa, aby uciec przed nadchodzącym sądem. Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty czwarty, wersety trzydziesty siódmy, trzydziesty dziewiąty. A jak było za dni Noego, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Albowiem jak w dniach przed potopem jedli i pili, żenili się i za mąż wydawali, aż do dnia, w którym Noe wszedł do arki i nie spostrzegli się, aż przyszedł potop i zabrał wszystkich, tak będzie i z przyjściem Syna Człowieczego. Arka miała jedne drzwi. Jezus jest tymi drzwiami. Ewangelia Jana, rozdział dziesiąty, werset dziewiąty. Ja jestem drzwiami. Jeśli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie pastwisko. Na zewnątrz arki była śmierć, wewnątrz arki było życie. I dzisiaj, poza Chrystusem, jest wieczny sąd, ale w Nim jest wieczne zbawienie. Noe przetrwał trzysta siedemdziesiąt dni w arce, ponieważ Bóg go chronił. Jego historia to nie tylko starożytna historia, to żywa przypowieść dla nas dzisiaj. Ty i ja również stoimy w obliczu potopów. Potopów strachu, potopów pokus, potopów grzechu i sądu. Ale Bóg już zapewnił arkę. Jego imię to Jezus Chrystus. Pytanie brzmi, czy wszedłeś do niej? Nadejdzie dzień, kiedy tak jak w czasach Noego, drzwi się zamkną. A gdy się zamkną,
Chrystusa jako naszej arki? Pamiętajcie tę prawdę. Arka Noego dotyczyła przetrwania. Chrystus dotyczy zbawienia. Nie czekajcie, aż drzwi się zamkną. Wejdźcie teraz. Szalom i do zobaczenia w następnym filmie.